Cześć, fani lat 80. Zapnijcie pasy, bo zanurzamy się w szaloną historię powstawania filmu akcji Tango i Cash. Wydany w 1989 roku Tango i Cash przedstawia Sylwestra Stallone'a i Kurta Russella jako dwóch policjantów o radykalnie odmiennych stylach. Zostają wrobieni przez bezwzględnego szefa mafii i lądują za kratkami. Zmuszeni do współpracy uciekają, oczyszczają swoje imię i ratują sytuację. Proste, prawda? Cóż, kręcenie tego filmu było dalekie od prostego. Przygotujcie się na prawdziwy roller coaster produkcyjnego piekła. Po pierwsze, mieliśmy zmiany w scenariuszu. I to nie były jakieś drobne poprawki. Nie, oni praktycznie przepisali całą historię kilka razy. Dodajcie do tego konflikty między pierwszym reżyserem Andriejem Konczałowskim a producentem Jonem Petersem. Konczałowski chciał mrocznego i realistycznego tonu, podczas gdy Peters celował w przesadzoną i ekstrawagancką komedię akcji. Ostatecznie Konczałowski został zwolniony. Nastąpiła seria zmian reżyserów, Albert Magnoli nakręcił ostateczne sceny akcji, a Stuart Baird zajął się montażem w postprodukcji. Rezultat? Film, który wygląda jak dzika mieszanka różnych wizji. Mimo chaosu, Sylvester Stallone robił, co mógł, żeby utrzymać film na kursie. Dał solidny występ, podczas gdy Kurt Russell wniósł do filmu potrzebną dawkę humoru. Ale bądźmy szczerzy, dramat produkcji odcisnął swoje piętno. Kiedy Tango i Cash trafił do kin, recenzje były mieszane. Niektórzy docenili akcję i humor, inni nie mogli znieść zagmatwanej fabuły i przesadzonej przemocy. Ale kasa? Ponad 120 milionów dolarów wpływów na całym świecie. Tak, moi drodzy, Tango i Cash stał się hitem, szczególnie na kasetach VHS. Z biegiem czasu renoma filmu się zmieniła. To, co kiedyś było postrzegane jako zapomniany sukces komercyjny, dziś osiągnęło status filmu kultowego. Fani uwielbiają jego kiczowaty urok i szaloną akcję. Dramat za kulisami tylko dodał mu uroku. I niespodzianka, podobno trwają prace nad kontynuacją. Stallone jest na tak, Russell jest trochę niezdecydowany. Kto wie, może Tango i Cash jeszcze do nas wrócą. Oto więc nieopowiedziana historia chaotycznej produkcji Tango i Cash. Jeśli kochacie lata 80., to szalona podróż, której nie możecie przegapić. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować kanał i dajcie znać w komentarzach, czy chcecie znów zobaczyć Tango i Casha na dużym ekranie. Do zobaczenia następnym razem.